Siema, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadamy sobie o Kopenhadze, która tak jakby trochę utknęła, zatrzymała się w czasie i też jej ceny się zatrzymały. Zobaczymy co, gdzie i jak. Zaczynając od ilości, no to trzydzieści tysięcy plus minus mamy na drużynówkach, no tutaj dwadzieścia koła ten pretendent. Yy, autografy, no wiadomo, że tutaj jest tego mniej, ale te autografy drużynowe, kurczę, są nawet tańsze niż te yy, zwykłe drużynówki, więc to też jest ciekawe, bo nie zawsze tak jest. Yy, a w sumie powiedziałbym, że na, patrząc na inne majory, to te autografowe wyżej trzymają te ceny. Natomiast legendy, tu jest złoto sześćdziesiąt sześć, no ich jest trzy tysiące na markecie, najmniej, no i tu wygląda to fajnie. No i dobra, obczajmy to sobie. No i kurczę, zobaczcie, to no tak stoi, tak niesamowicie to wygląda, nie? <laughs> I patrz, patrz w ogóle wcześniej. Naprawdę to zamarzło. Yy, wiadomo, jakie tutaj yy, wahania są, natomiast no, stoi to pięknie, gdzieś te dziewięćdziesiąt sześć groszy, yy, kandydat, no tutaj dobra, to już trochę bardziej jest to zmienne, natomiast gdzieś wokół tego złoty pięć się trzymamy, nie? Więc to są gdzieś te ceny promocyjne. To jest <clears throat> w tym niesamowite. Tutaj dziewięćdziesiąt pięć groszy, ok, no i też to sobie stoi. E, legendy, no i tutaj, tutaj no wygląda to przyjemniej, bo faktycznie widzimy tu wzrosty. Widzimy tu wz-, teraz złoto osiemdziesiąt nawet, więc to jest pod tym względem fajnie. Auto, ej, autografy złotówkę trzymały, teraz mamy jakieś spadki większe. No ale tak samo, dosyć ten wykres wygląda yy, poziomo. Zanim zobaczymy sobie holo, to rzucę takim spostrzeżeniem, że być może, yy, jeśli właśnie masz jakieś chęci inwestowania w majory, to idąc sobie tak chronologicznie, Sztokholm, no uważam, że spoko, Antwerp, okej, no te ilości faktycznie są większe, no ale mimo wszystko te naklejki są tam bardzo ładne, yy, też inny system dropienia holo. No i Paryż, który no kurczę jest klocem, ma te supply ogromne, yy, jest tam oczywiście jeszcze gdzieś Rio, może jest kwestia skipnięcia chociażby tego Paryża, yy, i ruszenia na przykład w Kopenhagę, która no ilościowo jest dużo tego mniej niż Paryża. Ewentualnie w ogóle jakiś Szanghaj, który wydaje się, że jeszcze ni-, niższe będzie miał supply od Kopenhagi. Nie stawiam na to pieniędzy, oczywiście to są jakieś lu-, luźne rozkminy. Ja do, do Paryża mam zainwestowane, no i pewnie tak myślę, jeśli się nic nie zmieni, to będę robił tą pozycję na Szanghaju. Kurde, miałem tego nie kminić, ale to będzie gdzieś mały kapitał. Dobra, ale wracając. I zobaczcie, tu naprawdę fajnie to rosło. Kurczę, tu mieliśmy czterdzieści złotych, tu były normalnie wzrosty, teraz mamy wycofanie, mamy spadki. Co u Donka? E, tak samo, kurde, to sobie rośnie. Naklejki normalnie rosną, e, no teraz mamy spadki, to jest to, jest to. Ale jeszcze do czasu to bardzo, bardzo fajnie rosło. No i gdyby, dobra, tu wleciała korekta, gdyby jednak dalej się te wzrosty utrzymały, no to i na kapsułach powinniśmy zobaczyć jakieś też ruchy w górę. Tutaj, okej, to nawet stoi z jakimś le-, lekkim przesunięciem, Navi, no i kurde, tu też sobie to rośnie. Więc taka Kopenhaga, y, kapsuły trochę zamarzły w czasie, no ale to holo, coś tu się dzieje. Coś tu się dzieje, no i wygląda to na pewno lepiej niż jakieś inne majory.
Zależy, gdzie patrzymy, nie? Bo jak porównujemy do Paryża, no to jest wybitnie. E, więc co? No, ciekawa jest ta Kopenhaga. Zobaczymy, e, czy na przykład w scenariuszu, w którym następny major w końcu opamięta, opamięta się Valve, to czy coś tu się nie zadzieje. Napiszcie, czy macie jakąś ekspozycję i dziękuję za dzisiaj. Do następnego. Cześć, pa pa.